Radny Gałązka Zbigniew. Radna Grabek Ewa. Radny Gregorowicz Grzegorz. Radny Jaworski Grzegorz. Radna Kozak Maria. Radny Kusyk Piotr. Radny Majcher Kazimierz. Radna Majewska Marzanna. Radna Myksuła Grażyna. Radny Osiecki Wojciech. Radny Polichańczuk Marek. Radny Siwek Grzegorz. Radny Skubiszewski Piotr. Radny Ściseł Jan. Radny Tchórz Jacek. Radny Tomasiak Jacek.
Radny Tracz Jerzy. Radny Wróblewski Jakub. Radny Zieliński Andrzej. Radny Żyśko Krzysztof. Stwierdzam, że wszyscy wybrani radni odebrali zaświadczenia o wyborze. Dziękuję Pani Przewodniczącej Miejskiej Komisji Wyborczej za wypełnienie obowiązku wręczenia zaświadczeń. Szanowni Państwo, przystąpimy teraz do ceremonii złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Ja zaproponuję sposób przeprowadzenia tej ceremonii, przysięgi kolejnymi fragmentami, natomiast radni w tym czasie powstaną i będą powtarzać za panem Piotrem Skubiszewskim. Następnie nastąpi potwierdzenie złożenia ślubowania. Wyczytywani radni powstaną i potwierdzą ślubowanie słowem ślubuję lub według własnego wyboru ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Czy są może inne propozycje? Nie widzę. Proszę. Proszę bardzo.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej.
Ślubuję uroczyście.
Ślubuję uroczyście.
Obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Proszę usiąść. I będę odczytywać kolejno. Radny Błaszczak Robert.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Gałązka Zbigniew.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Grabek Ewa.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Gregorowicz Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jaworski Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Kozak Maria.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Kusyk Piotr.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Majcher Kazimierz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Majewska Marzanna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Męcuła Grażyna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Osiecki Wojciech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Polichańczuk Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Siwek Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Skubiszewski Piotr.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Ściseł Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Tchórz Jacek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Tomasiak Jacek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Tracz Jerzy.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Wróblewski Jakub.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Zieliński Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Żyśko Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kadencji złożyli ślubowanie, a tym samym objęli mandat radnego i przystąpili do jego wykonywania. Serdecznie gratuluję i życzę wypełnienia obowiązku radnego zgodnie ze słowami złożonej przysięgi.
Wszyscy radni w tej chwili już oficjalnie stali się naszymi reprezentantami naszego miasta. Także myślę, że z godnością będziemy wypełniać tą naszą misję względem wszystkich mieszkańców. Stwierdzam, że na ustawowy skład Rady w liczbie 21 radnych w sesji uczestniczy 21 radnych, co stanowi niezbędne kworum do prowadzenia dzisiejszych obrad. Umożliwia przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Proponowany porządek obrad Państwo radni otrzymaliście wraz z czwarty. Przedstawienie porządku obrad. Piąty. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Lubartów. Podpunkt A. Zgłoszenie kandydatów. B. Prowadzenie komisji skrutacyjnej. Powołanie. C. Przeprowadzenie głosowania. D. Ogłoszenie wyników. Ustalenia liczby i wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Lubartów. Podpunkt A. Ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady. B. Zgłoszenie kandydatów. C. Powołanie komisji skrutacyjnej. D. Przeprowadzenie głosowania. E. Ogłoszenie wyników. Punkt siódmy. Zamknięcie obrad.
Chciałbym Państwa poinformować, że w przypadku zgłoszenia przez radnych propozycji zmian do porządku obrad dotyczących np. zmiany kolejności punktów, dodania nowych punktów, zdjęcia lub modyfikacji przedstawionych punktów, będziemy musieli je kolejno przegłosować. Zmiany.
Prosimy nas o to, żeby Państwo radni stanęli do grupowego zdjęcia, ponieważ po zamknięciu obrad możemy się rozejść, więc w wolnych wiązkach ustawimy się do tego zdjęcia i dopiero wtedy zamkniemy obrady, jeśli można prosić. Dziękuję.
Pierwsze ruchy.
Proszę bardzo. Radny Osiecki.
Dzień dobry Państwu. Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, Szanowni Goście. Chciałbym złożyć tutaj deklarację w imieniu 7 osób, którzy wygrali wybory na założenie klubu Wspólny Lubartów i zgłosić kandydaturę pana Jacka Tomasiaka na przewodniczącego Rady Miasta. Zgłoszenie to uzasadniam tym, że pan radny Tomasiak był już dwie kadencje radnym, to jest jego trzecia kadencja i my jako klub uważamy, że to jest najlepsza kandydatura na przewodniczącego Rady. Dziękuję bardzo.
Czy pan radny Tomasiak wyraża zgodę na kandydowanie na przewodniczącego?
Wyrażam.
Dziękuję. Proszę o dalsze zgłoszenia. Proszę bardzo, pan radny Polichańczuk.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Chciałbym zgłosić kandydaturę pana Andrzeja Zielińskiego na przewodniczącego Rady. Wydaje mi się, że nie muszę uzasadniać. Osoba z tak długoletnim doświadczeniem, przewodniczący Rady w poprzedniej kadencji. Myślę, że to jest najlepsza kandydatura na przewodniczącego Rady. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zgłosić?
Jeszcze pytanie. Czy się zgadza?
Czy pan Andrzej Zieliński, radny, przepraszam, wyraża zgodę? Dziękuję. Dalszych zgłoszeń nie widzę. Nie widzę dalszych zgłoszeń. Stwierdzam zamknięcie listy kandydatów na przewodniczącego Rady Miasta Lubartów. Punkt 5b. Powołanie komisji skrutacyjnej. Proponuję przystąpić do powołania komisji skrutacyjnej. Przypominam, że osoby kandydujące nie mogą wchodzić.
Proszę bardzo.
Chciałem zgłosić kandydaturę pana radnego Kazimierza Majchera.
Czy pan radny Majchrzak wyraża zgodę na pracę w komisji? Dziękuję. Proszę bardzo.
Chciałem zgłosić kandydaturę Piotra Kusyka.
Czy pan Piotr Kusyk wyraża zgodę na pracę w komisji?
Liczyć umiem.
Proszę bardzo.
Chciałam zgłosić kandydaturę Jacka Tchórza.
Czy pan Jacek Tchórz wyraża zgodę, radny? Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce zgłosić?
Chciałbym zgłosić Roberta Błaszczaka.
Czy pan radny Błaszczak wyraża zgodę?
Dziękuję, ale nie wyrażam zgody.
Dziękuję pięknie.
Jeszcze raz nazwiska proszę przeczytać.
Nazwiska. Pierwsze było, o, przepraszam, bo nie chcę podpisać. Majcher, tak? Kto jest za? Dziękuję. 21 radnych. Kto jest przeciw dla formalności? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam.